Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w przeglądzie wiadomości poniedziałkowym, zatem będą też premiery tygodnia. Czym się zamknął tydzień poprzedni? Cały czas dużo jest rozmów na temat tego niesławnego crunchu w C D Projekt Red. Nic więcej poza tym, co powiedziałem, być może trochę kontrowersji dodatkowych, jeżeli chodzi o rzetelność Jasona Schreiera, Schreiera, bo tam są, pojawiały się takie zarzuty, że dosyć jednostronnie podszedł do sprawy, rozmawiał tylko z tymi deweloperami, którzy nie do końca są zadowoleni z sytuacji w C D Projekcie, więc, więc jak to napisał inny deweloper, jego mm, punkt widzenia jest dosyć, jakby wspiera pewną narrację ideologiczną, która stawia C D Projekt po stronie tych złych, a to niewiele ma wspólnego z rzeczywistością. Poza tym trochę o PlayStation, ciągle o tej kompatybilności wstecznej, o której chciałbym wiedzieć więcej niż, niż wiemy, ale wygląda na to, że większość gier, znakomita większość gier z P S cztery będzie chodziła na P S pięć. Pytanie pozostaje otwarte, jak będzie chodziła, ponieważ PlayStation nadal nie daje szansy przetestowania swojej konsoli poważnym kanałom YouTube'owym, które się tym zajmują, jak na przykład Digital Foundry. Więc trzeba będzie na to poczekać. O Xboxie nic specjalnie ciekawego. I to by było na tyle. Oczywiście mam dla Państwa kilka innych wiadomości, które już może nie są takie super ważne, ale mo- może Państwa zainteresują. Ale zanim zacznę, to premiery tygodnia. W tym tygodniu obrodziło trochę i jest premier, ale szczerze mówiąc w większości to nie są jakieś zajmujące gry. Ja osobiście żadnej z nich bym nie kupił, tym bardziej, że mam w co grać. Gdybym kupił, to może jedną, za chwilę Państwu o tym opowiem. Yy, ale proszę miłego Państwa, trzynastego października G I Joe Operation Blackout. Nie wiem, czy Państwa interesuje ten tytuł. G I Joe to stare historie, ale wygląda dosyć ładnie na, na, na screenach. Pomyślałem, że, że Państwu przedstawię. Operation Blackout to trzecioosobowa drużynowa strzelanka, która oparta została na licencji popularnej linii zabawek z serii G I Joe, a także tworzonych w latach osiemdziesiątych komiksach i animacjach z jej bohaterami. To jest taka gierka w, w cel shadingu. Wygląda, jak powiedziałem, ładnie, ale nie sądzę, nie spodziewałbym się czegoś wybitnego tutaj. To jest trzynastego października. Również trzynastego października to jest jedyna gra, która mnie interesuje tutaj. E, to jest Wilkołak Apokalipsa, e, Serce Lasu. To jest e, gra robiona przez polskich deweloperów. E, Wanderlust Travel Stories. E, zaraz, Different Tales. A, oni się nazywają Different Tales, już, już wiem. Wanderlust Travel Stories to jest ich poprzednia gra. Natomiast to jest y, gierka ze świata mroku, trochę łączy R P G, trochę łączy y, visual novel. Takie chyba będzie przyjemne do poczytania y, wieczorkami y, zamiast na przykład oglądania serialu, y, bo ciężko trafić na dobry serial. Jest ich dużo, ale takich wybitnych niespecjalnie. Więc trochę jestem zainteresowany tą grą. Kolejna produkcja Lary, ja nie wiem, piętnastego października ma swoją premierę. Poprzednia część Larry'ego niespecjalnie się podobała ludziom. Ta, yy, tak, tutaj mokre sny, yy, co to, suszą się po dwakroć? <laughs> Czy coś schną dwukrotnie?
No więc Larry to już jest, to już chyba nie jest ta, ta historia. W ogóle przygodówki point and click, no nie wiem, nie wiem. Chyba, chyba, znaczy była era tych przygodówek i żeśmy się doskonale przy nich bawili. One trochę pozostały wierne tym, tym oryginałom. Wydaje mi się, że przydałaby się tutaj jakaś większa ewolucja w tych, w tych grach. Coś na wzór tego, co Larian Studio robi ze tradycyjnymi R P G-ami turowymi. Ten gatunek nie tyle wymarł, co zamarł. Dobrze. I jeszcze szesnastego października gra Aquanox. Ona mi coś mówi, ja chyba miałem okazję w pierwowzór tej gry pograć z dwa tysiące pierwszego, dwa tysiące drugiego roku. To jest Deep Descent, tak to się nazywa, wzbogacony elementami akcji symulator futurystycznej łodzi podwodnej, stanowiący kontynuację popularnej serii Aquanox. I to wygląda dosyć ładnie na trailerze. Szczerze mówiąc, trochę fascynuje mnie taka podmorska przygoda. Ostatnio, właściwie ostatnia gra, jaka trochę ten gatunek poruszała, to, to była Soma, czyli horror i w zasadzie działa się pod wodą, ale to jest taka przytłaczająca atmosfera i to jest dosyć przyjemne. Fajną historię można tam opowiedzieć. Zresztą też było parę ciekawych filmów, które podejmowały ten temat, więc do jakiegoś stopnia mnie to interesuje, ale nie na tyle, żeby kupić, ale może ktoś z Państwa akurat byłby tym tematem zainteresowany. A teraz przejdźmy do tematu głównego dzisiejszego wydania Przeglądu Wiadomości. Mianowicie pogadamy sobie przez chwilkę o PlayStation pięć, które się nie musi starać. Ja opowiadałem Państwu wiele razy, że obecna generacja konsol jest w zasadzie wygrana, czy ta, ta zbliżająca się generacja konsol jest w zasadzie wygrana przez PlayStation pięć. Nie dlatego, że teraz PlayStation fantastycznie sobie radzi z marketingiem, tylko dlatego, że gracze doskonale pamiętają fantastyczne sukcesy PlayStation cztery i pozostaną wierni przez, przez tą generację tej konsoli. Tak naprawdę wszelkie marketingowe działania Sony to się sprawdzą przy kolejnej generacji, bo, bo, no bo teraz sobie nabili bardzo, bardzo dobrze punktów i nie muszą się specjalnie starać i mam wrażenie, że niespecjalnie się starają. Albo mam tam czasami wrażenie, że, że Sony strzela, próbuje strzelić gola do własnej bramki. Na razie na graczy to nie działa przesadnie, więc, więc okej, więc okej. Okay. W tej generacji konsol to, ze, to jest z Antyweba artykuł Kamila Światalskiego. Pozdrawiam gorąco. W tej generacji konsol, pan Kamil pisze, wygrany był jeden, PlayStation pięć. W nadchodzącej Microsoft zakasał rękawy i wziął się do roboty, ale najwyraźniej zdobycie zaufania graczy nie, nie będzie takie łatwe. Xbox Series X S potrafi zachwycić. Microsoft od początku gra w otwarte karty, dużo opowiada o swojej konsoli, oddaje je w ręce największych specjalistów z Digital Foundry, a nie japońskich youtuberów. To właśnie to PlayStation japońskim youtuberom oddało. Oni się tak ekscytują tymi konsolami, że to, tego się oglądać nie da. Ale to też kultura japońska pewnie inaczej się reaguje na takie rzeczy, więc...
Tak czy siak, regularnie dba, czyli Microsoft, o rozwój ekip, które trafiają pod skrzydła, pod szyld Microsoft Studios. Najwyraźniej jednak nie do wszystkich to przemawia. Z badań przeprowadzonych przez firmę V G M wynika, że przynajmniej w Stanach Zjednoczonych znaczna część wybrała PlayStation pięć i to w edycji z napędem. Wydaje mi się, to, to, to jest dosyć oczywiste, że PlayStation pięć będzie się dobrze sprzedawało. Xbox nie musi się sprzedawać tak dobrze, ponieważ przecież jakby nie patrzeć, pecetowy też jest, więc wszyscy, którzy są P C Master Race, dostaną to, co Xbox ma do zaoferowania. Nie ma zupełnie żadnej potrzeby, żeby konsolę kupować. Tu przy okazji pozdrawiam niektórych widzów, którzy mi wytykają, że ja, ja mówię, że nie, nie warto kupować tej konsoli, bo sami chcą kupić, ponieważ nie mają peceta, więc um, ja mówię zawsze i podkreślam to, że jeżeli ktoś ma dobrego peceta, to nie ma żadnego powodu, żeby kupować Xboxa. Natomiast jeżeli ktoś nie ma peceta, no to Xbox jest jak najbardziej sensownym wyborem. To nie jest tak, że ja dyskwalifikuję Xboxa w jakikolwiek sposób. Nic z tych rzeczy. Respondentów nie było może zbyt wielu. No, zdecydowanie nie było ich wielu, bo pięćset jedenaście osób, ale przytoczmy te badania, bo wydaje mi się, że one mają wiele wspólnego z rzeczywistością. Co gorsza, tylko piętnaście procent osób udało się zamówić konsolę nowej generacji i wśród nich siedemdziesiąt dwa procent postanowił, postawiło na PlayStation pięć z napędem. trzydzieści procent wybrało Xbox Series X, dziesięć procent skusi-, skupiło się na PlayStation pięć bez napędu, osiem procent na Series S. Ja też kupiłem PlayStation pięć bez napędu, nie, nie widzę potrzeby. Ale to ka-, każdy ma tutaj in-, indywidualne kwestie. dwadzieścia dziewięć procent respondentów biorących udział w badaniu przyznało, że próbowali zamówić konsolę nowej generacji, ale im się nie udało. Preordery rozeszły się jak ciepłe bułeczki, ale tutaj też bez większego zaskoczenia. pięćdziesiąt osiem procent celowało w PlayStation pięć z napędem, czterdzieści procent w Xbox Series X, dwadzieścia jeden procent w PlayStation pięć bez napędu, a jedenaście procent w Xbox Series S. Nikogo też prawdopodobnie nie zaskoczą powody wyboru konsoli Sony. pięćdziesiąt dwa procent użytkowników, którzy zdecydowali się na zakup PlayStation pięć, wybrało konsolę ze względu na Spider-Man Miles Morales. Wiecie co, te czytanie tych procentów to pewnie Państwa jakoś specjalnie nie ekscytuje. To, co było jeszcze ważne, to God of War, Ragnarok i Final Fantasy szesnaście. Te dwie ostatnie gry raczej w najbliższym czasie nie, nie, nie możemy się spodziewać premiery. Ja myślę, że tu jest pewne przekłamanie, to znaczy może to wynika z tej grupy odbiorczej, może, może nam próbowali jakoś uzasadnić. Prawda jest taka i będę się tego trzymał, znaczy prawda, moim zdaniem, prawda jest taka, że, że zaufanie do PlayStation wynika z poprzedniej generacji, niekoniecznie z tego, co obecnie na tej konsoli ma się pojawić. Więc, więc zobaczymy. Ostatnio też miałem okazję czytać, chyba Państwu nie opowiadałem, wypowiedź prezesa e, PlayStation, który mówił, że ceny gier na, na PlayStation, czyli te siedemdziesiąt dziewięć euro, są jak najbardziej zasadne, ponieważ nikt takich dobrych gier nie robi jak oni i jeżeli coś wychodzi ekskluzywnie na tę konsolę, to jest to na pewno dzieło wybitne i warto za to zapłacić osiemdziesiąt euro. Ja nie do końca jestem, nie do końca się zgadzam, zgadzam z tym, chociaż rozumiem, rozumiem tę postawę i trudno lo-, lo-, logice zaprzeczyć tego, ale wolałbym, żeby były tańsze, tak, tak czy inaczej. Proszę Państwa, idąc dalej, to, to są takie informacje w stylu zabawnym.
W ramach pewnego rozrzedzenia atmosfery. Chociaż nie sądzę, żeby Państwo mieli napiętą atmosferę, ale rozbawiło mnie to bardzo, bo to jest, to jest raczej żart z artykułu na Golu, który się pojawił. Znamy straty Epic Games wywołane walką z Apple. Taki jest tytuł. Nagłówek głosi tak. Dzięki wojnie Epic Games Apple dowiadujemy się ciekawych informacji. sto szesnaście milionów osób grało w Fortnite'a na urządzeniach z systemem iOS i chętniej wydawały one pieniądze na mikropłatności niż użytkownicy Androida. I nie będę Państwa trzymał w niepewności. Przypominam tytuł. Znamy straty Epic Games wywołane walką z Apple. W całym artykule nie ma ani jednej informacji na temat tych strat. To znaczy znamy, ale nie powiemy. To jest taki żart pana redaktora. Pan redaktor musiał. Napisał, wiem ile stracili, ale nie powiem. I przeczytałem ten artykuł trzy razy, ani jednej informacji nie ma na temat tego, ile faktycznie stracili. Więc znamy, ale nie powiemy. I tak potem sprawdziłem w komentarzach, e, ludzie też piszą, hej, halo, w ogóle nie ma informacji na, na temat tego, ile stracili, więc proszę nas tutaj nie robić w, w konie. Golowi nie zdarza się to tak często, e, taki, takie artykuły z dupy. Znaczy jakby Gol czasami powtarza pewne informacje, gdzieś tam je mieli na kilka sposobów, ale to jest okej, bo to są interpretacje, mnie to zawsze ciekawi. Natomiast takie informacje, że wiem, jak wygląda twoja stara, a potem zdjęcie kota, no to jakby to się nie zdarzają za często. To dlatego postanowiłem Państwu, Państwu przytoczyć. Proszę Państwa, plany rozwoju Genshin Impact na najbliższe miesiące. To jest cudowna gra. My żeśmy z Borysem zrobili cały podcast, godzinę gadania o tej grze. I, i to, to tam, tam Państwa odsyłam, dam też link do tego artykułu. Natomiast jeżeli kogoś interesuje, a mnie owszem, jak gra się będzie rozwijała, bo to jest single player gra usługa. To jest bardzo nietypowy produkt, jeżeli chodzi o, o zachodnioeuropejski rynek i sprawdza się nie najgorzej. Gra, w którą zainwestowano sto milionów dolarów, jest za darmo do, do ściągnięcia. Nie jest obecna na Steamie, na żadnym launcherze, oni mają swój własny system, więc gdyby ktoś był zainteresowany, to musi szukać sobie na, na stronie gierki, ale jest to bardzo sympatyczny produkt, ja dużo czasu przy nim spędzam i bawię się nie najgorzej, a wiecie, że nienawidzę e, azjatyckich gier, więc ta ma w sobie coś, coś wyjątkowego. Studio e, MiHoYo, e, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, dziwnie się nazywają, ale MiHoYo, ujawniło plany dalszego rozwoju Genshin Impact, czyli popularnej darmowej gry R P G z otwartym światem. Do końca roku tytuł ma otrzymać jeszcze dwie aktualizacje. Nie będę Państwu tego tak wszystkiego przytaczał. Gra się rozwija. Zaplanowany został taki sześciotygodniowy cykl update'ów, czyli te- teoretycznie powinniśmy dostawać nowy content co półtora miesiąca. Więc to jest jak najbardziej mile widziane. W drugim update'cie, który nadejdzie chyba jeszcze w grudniu, dostaniemy prawdopodobnie nowy obszar. Ja jeszcze nie zbadałem, nie zbadałem do końca aktualnego, więc... Więc to nie jest okej. Znaczy, <laughs> więc to, to jest okej rozwiązanie. Przepraszam, wy, wy, wybiło mnie z rytmu to, że musiałem sobie kamerę ustawić tak bardziej centralnie.
I przesadziłem. Te, teraz będzie dobrze. No, yy, idźmy dalej, ale to, to śledźcie ten tytuł, polecam. Ja co prawda nie wrzucam filmów na YouTube'a z tego, z tej gry, a pewnie by się oglądały, bo to się strasznie klika. Jakieś takie ba- banalne poradniki dotyczące tej gry mają po dwa trzy miliony odsłon, więc o, szaleństwo. Może w Polsce tak nie jest super popularnie. Może Polacy nie mają specjalnego zaufania do gier usług chińskich zwłaszcza, więc pełen, to jakby pełna zgoda, trzeba być ostrożnym, ale to jest akurat warte uwagi. Mikropłatności się tak nie narzucają strasznie. Mm, proszę Państwa, Marvel Avengers to taki trochę mój osobisty temat, bo spędziłem trochę czasu w tej grze, uważam, że ona ma potencjał, natomiast straszliwie, straszliwie brakuje kontentu. Na szczęście deweloperzy niespecjalnie się tym przejmują. Na niecały miesiąc przed premierą beta Avengersów potwierdziła to, czego wszyscy chyba się obawiali. Nowa produkcja Square Enix? Czemu on o becie pisze? Raczej o tytuł gry tego roku. Co tu? Dziwnie skonstruowane zdanie, więc pozwolę sobie Państwu to opowiedzieć na spokojnie. Otóż gra moim zdaniem przy takim naprawdę przysiądnięciu do niej wystarczy na sto godzin. To już naprawdę trzeba wielkich maniaków, żeby powyżej stu godzin przy niej spędzić. Ja spędziłem sto godzin, jestem takim umiarkowanym maniakiem, bawiłem się nie najgorzej, natomiast endgame jest nużący, powtarzalny i, i strasznie długi, bo to całe polega na zdobywaniu sprzętu. Szansa na zdobycie nowego sprzętu jest taka dosyć niewielka, więc czasami się chodzi przez długie godziny do instancji po to, żeby nie zdobyć dosłownie nic. To jest bardzo kiepski system. Ten w Genshinie jest dużo lepszy, bo cokolwiek w Genshinie na przykład nie zdobędziecie, to się do czegoś przyda. Jakoś to można przemielić i wykorzystać do, do jakichś upgrade'ów, więc to jest dużo lepszy ten system niż, niż Marvel Avengers, ale szefowie z, z studia Crystal Dynamics nie martwią się tak bardzo i tak to uzasadniają. Dla naszych graczy każdego dnia walczymy, aby stworzyć najlepszą możliwą grę dla naszej społeczności. Mamy wspaniały zespół do spraw społeczności w Crystal Dynamics i Square Enix, który codziennie kieruje wszystkie wasze obawy, sugestie i opinie do zespołu deweloperów. Słuchamy. Wprowadzamy poprawki, ulepszenia i dodatki tak szybko, jak to tylko możliwe, aby uczynić Marvel Avengers grą, o której wszyscy marzymy. I tak, oczywiście, wprowadzają. Bardzo szybko e, przytrafił się patch e, po premierze, który naprawił masę, masę błędów. Gra fajnie chodzi nawet na P C, chociaż ja mam strasznie mocny sprzęt, więc może nie, nie powinienem się w tej sprawie wypowiadać. Natomiast widać, że tam pracują, tylko że niestety cały format gry jest taki, że ciężko dodać nowy content, ciężko tam zbudować coś. Myślę, że jest bardzo ograniczony ten, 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 ten świat gry, ale to jest taka gra usługa, która na pewno została zaplanowana na długi, długi czas. Tam jest masę bohaterów do dodania, więc, więc myślę, że coś się jeszcze wydarzy, że, że może faktycznie będzie tak, że gracze do tego wrócą. Jesteśmy przekonani, Crystal Dynamics dalej przekazuje, że zobaczymy jak gracze na P C, także na Xboxie i PlayStation cztery, wracają do gry, gdy dodamy nową, ekscytującą zawartość do endgame'u i pokażemy, że nadal koncentrujemy się na ulepszaniu produkcji. Mm, bardzo fajnie, że się, że się koncentrują. Ja czekam, czekam na te update'y, ale muszę powiedzieć, że gra zdecydowanie za mało miała do zaoferowania jak na początek. W sensie dwunastogodzinna kampania to nawet naciągam, dziesięciogodzinna, dwunasta, no przyjmijmy dwunastogodzinna kampania to za mało, bo po tej kampanii zaczyna się endgame, który nie ma w sobie nic ekscytującego. Tam mieli fajny pomysł, żeby każdy z bohaterów miał swoją taką indywidualną historię opowiadaną w ramach endgame'u i to jest nie najgorsze, ale te historie są dosyć płytkie, nie towarzyszą im jakieś tam wybitne scenki filmowe i jest tego stanowczo za mało. Bohaterów jest sześciu, więc mamy kampanię, sześć takich indywidualnych historii, które właściwie składają się tylko na jakieś tam bijatyki specjalnie, bez, bez większej wartości. I myślę sobie, że to jest trochę niedoróbka. W sensie takim, że kurde, no gra tego typu powinna zaoferować większą kampanię zdecydowanie i, i odrobinę ciekawszy gameplay w, w endgame'ie. Nie wiem, co tam, co tam zawiodło. Pewnie dużo czasu spędzili nad tą grą, ale, ale nie widać tego czasu spędzonego, więc, więc tutaj trochę, trochę żółta kartka dla tej ekipy. Co mamy dalej? O, proszę Państwa, to jest właśnie, ten artykuł jest trochę dowodem na to, że Chris Roberts i, i w ogóle ekipa odpowiedzialna za e, jak to jest Star Citizen, to, to jest, to jest jednak, to są ściemniacze trochę. I, i nie mogę się wyzbyć tego wrażenia, że to jest strasznie przyjemny model prowadzenia działalności, czyli robimy grę, która jest ciągle w early accessie, zarabiamy na tym kupę hajsu, ludzie są pełni nadziei i coś tam dostają, ale ostateczny produkt raczej nigdy nie ujrzy światła dziennego. Nie liczymy na rychły debiut Squadron czterdzieści dwa. Squadron czterdzieści dwa to jest taki dodatkowy projekt tego, tej ekipy odpowiedzialnej za Star Citizen. To jest projekt singleplayerowy. Chris Roberts w sesji pytań i odpowiedzi ujawnił, że proces tworzenia jeszcze potrwa. Nikt nie chce wypuszczać półproduktu. No jasne, że nikt, oni chyba z osiem lat już pracują nad tym, albo i dłużej. Tam na Kickstarterze to wystartowało, miało niezłe budżety. Um, ale dobra, czytajmy dalej. Squadron czterdzieści dwa pojawi się wtedy, kiedy gra będzie ukończona. I Chris Roberts uzna to za stosowne. Powtarzające się ciągle pytania dotyczące modułu kampanii dla jednego gracza w Star Citizen sprowokowały założyciela studia Cloud Imperium Games do poruszenia tego tematu w sesji pytań i odpowiedzi na forum gry. I co mówi Chris Roberts? Bo to jest bardzo znaczące, moim zdaniem, jak się, jak się tego posłucha. Więc Chris Roberts mówi tak. Nie pytasz o to, nad czym pracujemy przy Squadron czterdzieści dwa. Chcesz po prostu wiedzieć, kiedy wypuścimy ten moduł. Najlepszą odpowiedzią jest, kiedy go skończymy. Nie zaplanujemy premiery tylko po to, by mieć określoną datę. Chcemy mieć odpowiednią technologię i dopracowaną zawartość. Musimy być pewni, że gra będzie dostarczała sporo radości. Nie mamy zamiaru iść na kompromisy przy tworzeniu tytułu, w który włożyłem całe swoje serce i duszę. I to jest, to brzmi tak totalnie jak takie lanie wody, nie? Jakbyście mnie zapytali, ej, Rock, kiedy wreszcie odpalisz streama? Jakbym miał na przykład rok przerwę. A ja mówię, odpalę, kiedy będę gotowy. Całe serce i duszę włożyłem, żeby to nowe odpalenie było fantastyczne. I nie mogę tego zrobić, jak będę tylko połowicznie gotowy. Muszę być w pełni gotowy, muszę być gotowy na sto procent.
I wtedy odpalę. I przez najbliższe dziesięć lat w ogóle nic nie robię, nie? I tak można, tak o wszystkim można, można powiedzieć. I dalej Chris Roberts pisze tak. Mam, ludzie pytają o roadmap, czyli jakby zakres rzeczy, które się będą pojawiały, żeby mieli jakiś kontakt, jakby jakąś, jakąś świadomość, ta roadmapa była zapowiedziana wcześniej. Więc Chris Roberts pisze tak. Mapa pokaże nasze postępy, im bliżej będziemy końca prac, tym dokładniejsze będą przedstawione plany. Nie będę, nie będą jednak idealne. Nie ma szklanej kuli i nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć. No i jasne, że nie jest w stanie wszystkiego przewidzieć. Sytuacja Redów, sytuacja Rockstara, sytuacja Naughty Dog potwierdza, że w game devie jest bardzo dużo zmiennych i trudno wszystko przewidzieć, ale jednak się trochę mówi ludziom, kiedy są zapowiedziane daty, daty premier. No, no, no bo na tym polega ta branża, nie? A nie ro- robimy grę, bierzemy jakąś tam kasę za to, no i wyjdzie jak będzie gotowe. Pracujemy. Ciężko jest, duszę całą przelałem w to, ale jeszcze nie. I nie powiem kiedy. No bo to nie o to chodzi w game devie, żeby mówić kiedy, tylko żeby robić, nie? Kuźwa! No tak to się nie da, tak się nie da, więc nie ufam temu ziomkowi, to jest... To jest twórcą Wing Commandera, nie? Więc... No, no teoretycznie, no, znaczy na pewno wie, co robi, ale jestem pewny, że ten cały system spowod- to jest tak patologiczny system, że robisz grę, dostajesz kasę na bieżąco, nie ma sensu tego wydawać. Nie, to jest... Ech, mniejsze z tym. Ale, proszę Państwa, to jest historia gry, która powstała, została wydana, potem wróciła do beta, potem została zamknięta, bo, bo, bo niestety nie działała za bardzo. Firma Amazon podjęła decyzję o zakończeniu rozwoju Crucible i wyłączenia serwerów na początku listopada. Niezadowoleni z tego ruchu gracze mogą wystąpić o zwrot pieniędzy. To był taki shooter trochę, trochę overwatchowy. To jest taki mm, drużynowy shooter, który był, został spopularyzowany, spopularyzowany przez Overwatcha tak naprawdę, gdzie mamy postacie, każda postać ma umiejętności, to generalnie fajna zabawa i, i strzelanie. Tylko to jest strasznie wyczerpany już temat. Blizzard go przetrawił, wypluł na, na wszelkie możliwe sposoby tym Overwatchem. Myślę, że ludzie jakoś posiedzieli przy tych grach wystarczająco dużo. No i najwyraźniej Crucible nie miał do zaoferowania zbyt wiele. W ogóle warto się przyjrzeć temu, jak, jak funkcjonuje Amazon, jeżeli chodzi, chodzi o, o rynek gier. Bo Amazon to jest taka firma, która sięga po różne ciekawe, takie współczesne rozwiązania, pomysły na rozrywkę. Fantastycznie sobie radzą z Prime Video. Tam kilka jest niezwykłych seriali, jak chociażby The Expanse, który jest moim zdaniem jednym z najlepszych seriali science fiction ostatnich lat. Bardzo taki epicki, ale też trochę powolny, nie, nie skupiony przede wszystkim na, na dynamice i na skupianiu uwagi, ale taki z, z refleksją i z pomysłem. Dużo fajnych rzeczy robią. The Boys przecież, oczywiście, że tak. Więc Prime Video radzi sobie dobrze, natomiast ten, ta ekipa, która jest odpowiedzialna za robienie gier, to się nazywa Amazon dokładnie. Oni mają jakąś swoją specjalną chyba nazwę. Ci, którzy zajmują się grami. Oni zrobili do tej pory trzy gry, bo tam Living Classic to nawet nie wiem, co to jest. Zrobili Grand Tour Game, to chyba nie było specjalnie udane. Jest New World i jest ten Crucible. Crucible się od razu zamknął. New World jest grą M M O.
I ludzie mówią, że jest obiecująca, ale pewnie nie starczy na, na, na zbyt długo. Ja sobie sięgnę po tę grę, jak będzie miała dwa trzy lata i faktycznie się okaże, że warto temu poświęcić uwagi. Natomiast ja mam wrażenie, że tutaj taki rzemieślnicze jest podejście bardzo do, do tworzenia tych gier. Znaczy ktoś w Amazonie uznał, że okej, rynek gier jest interesujący, dużo się tam zarabia, zróbmy swoje gry i zobaczymy, jak to się sprzeda. I zatrudnili ludzi, którzy robią te gry, natomiast nie ma za tym duszy. To znaczy, to nie, nie wydaje mi się, że to są takie gry, które są robione z pasji i z potrzeby, bo, bo mam w sobie tę grę i muszę ją wyprodukować i muszę ją zrobić. Nie? To są po prostu grupa specjalistów, którzy mówią, zróbcie grę, nie, oni mówią, jaki gatunek, taki robimy, no dobra, to trzepiemy, nie? A może taki gatunek, okej, to robimy. I to, i to te, te, takie, te produkcje się takie trochę bez serca mi wydają, ale może jestem w błędzie. Może, może jestem w błędzie. Za każdym razem, kiedy jakieś studia robią gry, na przykład Reggie, nawet Rockstar, nawet Naughty Dog, to gdzieś są tam ci ludzie, którzy stoją za tym wszystkim i czasami się kłócą ze swoim community, czasami dziękują, jakoś tak oczekują wsparcia, jak nie dostają tego wsparcia, czasami są zbulwersowani. Nie wszystkie te takie relacje między studiem deweloperskim a, a graczami są y, miłe, fajne i ciekawe, ale jakieś są. Natomiast tutaj jest po prostu produkt i tyle. Gdzieś tam niby jest jakieś community, ale... ale y, no ale to tak jak mówię, no takie, takie mam wrażenie, że to jest taka maszynka trochę, trochę bez serca. No kto wie, może proszę Państwa, nie, nie sądzę. Chciałem powiedzieć, że kto wie, może tak się będzie gry robiło, ale to się nie uda, to, to się nie sprzeda. Gdzieś tam yy, nie bez powodu PlayStation uważa, znaczy Sony uważa, że mogą sprzedawać gry za osiemdziesiąt euro, bo one są wybitnej jakości. Nie? Sam fakt, że pojawił się taki pomysł jest też potwierdzeniem tego, że przynajmniej jest jakieś takie zapotrzebowanie na tą wyższą jakość, na tą, na tą duszę w tych grach i że ta dusza ma swoją wartość i że gracze to doceniają. Może faktycznie doceniają. Więc wydaje mi się, że w tej materii Amazon ma niewłaściwe podejście, ale to jest dopiero początek. Oni zrobili dwie gry, kto wie, może uruchomią tą e, maszynę tworzenia i będą fajne rzeczy e, działały. Może zaczną kupować studia, studia różne, które gdzieś tam robią gry z, z, z pasji. Tak jak Microsoft kupuje. Nie? Microsoft nie musi mieć duszy. Wystarczy, że ma deweloperów, którzy, którzy te dusze mają i potrafią w te, w te, w te gry te dusze włożyć. Przynajmniej na papierze, no bo jak wyjdzie w rzeczywistości, to czas pokaże. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie na, na tych YouTubach. Życzę Państwu udanego tygodnia, no bo poniedziałek, wiadomo, źle, niedobrze. Fuj, ale niedługo piątek, <laughs> znaczy za cztery dni. No i przede wszystkim niedługo listopad, więc będą, będą fajne gierełki. Pozdrawiam YouTube, pozdrawiam.